Jak to kiedyś mówił Janusz Nosacz, kiedyś to było, teraz to nie ma. No jak widać, HistoryLandu już nie ma w Krakowie. Nie znam dokładnych przyczyn. Widać, że zniknęły flagi wraz z elementami świecącymi, chociażby kafejka HistoryLandu czy logo firmy Lego, a ślady, jakie pozostały za tymi szybami, przejdziemy teraz. Zobaczmy. Oczywiście tutaj jest zaśmierzone i oblepione klejem, no ale widać, że budynek doszczętnie rozebrany na czynniki pierwsze. A z tym budynkiem mam naprawdę bardzo dobre wspomnienia, chociażby tam się wydarzył pierwszy zlot polskich LEGO-tuberów 28 września 2019 roku, czy nawet spotkanie z Brodatym Geekiem 20 lipca 2019 roku, bo było właśnie nawet spotkanie z Maćkiem i Klocki w maju 2019 roku. Były tam również przeróżne wystawy, zajęcia z animacji wykonane przez Mega Space Fightera. Na serio mam bardzo dobre wspomnienia z tym miejscem. Miał być również drugi zlot polskich LEGO tuberów, który miał być zaplanowany na wiosnę 2020 roku, ale jak widać stało się to, co miało się stać, czyli pandemia. I tak właśnie HistoryLand upadło. Dokładnych przyczyn, jak już wcześniej wspomniałem, nie znam. Możecie się podzielić w sekcji komentarzy. No i trzymajcie się. Znośnego tygodnia.